Co dzisiaj w sprawie ETS-u zrobić? Czy rzeczywiście nam to zagraża? Bo rozumiem, że chodzi tak naprawdę o system, który dotknie i transport, i oczywiście budynki mieszkalne.
Wpierw cytat ze stron Komisji Europejskiej, do których odsyłałem, konkluzję z 12 grudnia. Znalazłem w tej chwili, nawet nie przychodziłem z przygotowanym, znalazłem w tej chwili na stronach Komisji Europejskiej, Rady Europejskiej. To jest pierwsza konkluzja, dosłownie pierwsza w ogóle ze wszystkich, z 12 grudnia 2019 roku, więc zanim jeszcze był konsensus w sprawie wieloletniego budżetu unijnego, te sprawy były zatwierdzone. I pierwszy punkt brzmi dokładnie tak. W świetle najnowszej dostępnej wiedzy naukowej i w związku z potrzebą zintensyfikowania globalnych działań na rzecz klimatu, Rada Europejska zatwierdza cel polegający na osiągnięciu przez Unię Europejską neutralności klimatycznej do 2050 roku zgodnie z celami porozumienia paryskiego. Na tym etapie jedno państwo członkowskie nie może, jeżeli o nie chodzi, zobowiązać się do realizacji tego celu. Rada Europejska wróci do tej kwestii w czerwcu 2020 roku. Tym jednym państwem była Polska. Polska nie zawetowała tych konkluzji.
Ale Polska wpisała, że nie będzie tego realizowała.
Te konkluzje
Sam pan przeczytał przed momentem.
nic nie warte było to wpisanie.
Ale panie marszałku, bardzo dziękuję za przywołanie tego zdania, bo bez tego zdania byłoby to rzeczywiście straszne, prawda?
Nie ma tutaj zwolnienia z niczego. Nie ma tutaj, nie, to jest nadal straszne. To był zupełnie nieskuteczny zapis, który nie zwolnił Polski z niczego.
Na tym etapie, czyli w tych konkluzjach, które zostały tam zapisane, polski rząd, polski premier kazał dopisać do tej konkluzji, że jedno państwo nie będzie w stanie tego zrealizować, po to, żebyśmy nie byli zobowiązani do realizacji tych wymogów.
Popełnił ogromny błąd, cały z serii jego błędów. Zostaliśmy zobowiązani, Rada Europejska zgodnie z tym, co tu jest zapisane, wróciła do tego następnie, po czym rząd skapitulował całkowicie. Na początku trzeba było wetować to od początku, trzeba było nie dopuścić do przyjęcia tej strategii.
Później, jak pan wie, ale weto było na poziomie, ja powtarzam, weto było możliwe na poziomie budżetu z 2020 roku, co pan przywoływał.
Trzeba było zostać przy tym, co było po rządach Tuska. Nie, było możliwe na poziomie...
Nie, weto formalne, można było zerwać, natomiast nie wetować.
Proszę nie wprowadzać w błąd. Proszę nie wprowadzać w błąd.
Weto formalne było możliwe na poziomie budżetu, nie był zawetowany, to prawda, powiedziałem już z jakich przyczyn.
Nie. Konkluzje były też jednomyślne.
Ale dziękuję, że pan przeczytał to zdanie, że Polska nie była do tego zobowiązana.
Muszę, panie redaktorze, to dopowiedzieć. Rada Europejska działa w ten sposób, że podpisuje się, w konkluzjach jest to, na co zgodziły się wszystkie państwa. Polska zgodziła się na przyjęcie przez Unię Europejską celu za waszej władzy tak zwanej neutralności klimatycznej.
Z zastrzeżeniem zdania, które pan przeczytał. Z zastrzeżeniem, które pan przeczytał.
To zastrzeżenie nie zwolniło całej Unii Europejskiej. My jesteśmy państwem członkowskim, jesteśmy tym samym zwolnieni do tego.
Panowie, pozostajecie przy swoich zdaniach. O, krótka odpowiedź na moje pytanie.
Tak pewnie trochę będzie.
Odpowiedź na moje pytanie. Co byście zrobili, gdyby byście byli dzisiaj premierem? Krzysztof Bosak, w tej sprawie.
No przede wszystkim moim zdaniem punkt absolutnie podstawowy, zacząć uczciwie informować społeczeństwo. Rząd musi podawać rzetelne prognozy kosztów na bieżąco co do wdrażania polityk unijnych. Społeczeństwo jest oszukiwane regularnie przez każdy kolejny rząd co do tego, jakie będą skutki polityk unijnych. Żebyśmy w ogóle mieli prawidłowo działającą demokrację, trzeba zacząć od uczciwego informowania ludzi. Jeżeli ceny paliw w wyniku wdrożenia ETS 2 mają wzrosnąć, trzeba, żeby rząd oficjalnie to powiedział.
Dał to na piśmie, napisał dlaczego, ile, kto zawinił. Jeżeli ceny ogrzewania domów czy budowania budynków mają wzrosnąć w wyniku wdrożenia ETS 2, trzeba to ludziom powiedzieć. Następnie musi się odbyć debata. Moim zdaniem miejscem debaty w demokracji jest parlament. Podczas debaty w parlamencie powinniśmy zdecydować jako całe społeczeństwo, jego reprezentacja, jak na to reagujemy. I są możliwe dwa warianty. Albo może trzy, a może więcej. Natomiast te najbardziej oczywiste. Realizujemy to i ponosimy koszty. I to jest dominujący wariant w tej chwili przez wszystkie opcje proponowane poza Konfederacją. Drugi wariant, nie realizujemy tego i idziemy na konflikt, proponujemy renegocjację tego. To jeżeli chodzi o cały system ETS, w mojej ocenie powinniśmy zaproponować. Trzeci jakiś wariant to jest jakiś pośredni, na zasadzie <clears throat> wdrażamy to, ale niezbyt, powiedziałbym, pilnie,
Czyli balansujemy na linie, tak?
Przesuwamy w czasie.
manewrujemy, opóźniamy jakieś kombinacje.
Dobrze.
Wiele państw, jedno zdanie dokończę, wiele państw Unii Europejskiej nie wykonuje wielu wyroków Trybunału
Przemysław Czarnek.
Tak jest.
Sprawiedliwości Unii Europejskiej latami. To nie jest tak, że wszystko jest wdrażane wszędzie w tym samym tempie. My tu mamy pewne pole manewru, ale nie ma nad tym żadnej debaty w Polsce, bo polska klasa polityczna składa się z naiwnych prymusów posłuszeństwa Unii Europejskiej i z tym trzeba skończyć.
Uważam, że
I wasz premier do nich należał niestety.
zdanie ostatnie pana marszałka jest o tyle zasadne, że ja do tych naiwnych prymusów polityki europejskiej nie należę. Na pytanie <clears throat> dotyczące tego, co bym zrobił, gdybym premierem, albo nawet co by zrobił premier, który by pochodził z mojej formacji politycznej teraz, w tych warunkach, w których jesteśmy, bo zawsze trzeba patrzeć na warunki podejmowania decyzji. Inne były w 20 roku, inne w 18, inne są teraz i inne będą za rok również. Albo zupełnie inne będą za 2 lata, również jeśli chodzi o naszą sytuację w Unii Europejskiej. Trzeba po prostu się postawić Unii Europejskiej. To jest ten czas. Nie wychodzić z Unii Europejskiej, tylko próbować wykorzystać jeszcze naszą obecność w Unii Europejskiej na korzyść państwa polskiego, interesu państwa polskiego. Skończyć z naiwnym myśleniem społeczeństwa, które zostało do tego przekonane przez te dwie dekady, że mamy być posłusznym wykonawcą woli europejskiej, liczy się tylko wiarygodność w oczach naszych unijnych partnerów. Nie. Interes państwa polskiego się liczy. Skoro nie można go pogodzić i interesu Polaków z tym, co chcą proponować w Europie, to jest moment, w którym trzeba się Unii postawić. Jeśli taka będzie wola również Konfederacji, to ja temu będę sprzyjał. Nie ma już dzisiaj pola nie ma już dzisiaj już pola, panie marszałku, dokończę.
Konfederacja...
Nie ma już dzisiaj pola na to, żeby ulegać szantażystom. Były czasy i inny układ również budżetu i państwa polskiego, i inne pieniądze z Unii Europejskiej do Polski i z Polski do Unii Europejskiej, kiedy niestety pewne szantaże powodowały blokadę naszych planów. Natomiast dzisiaj już nie. Dzisiaj stop.